Kiblowa przygoda. Będąc w Łodzi wybrałem się do Bierhalle położonego w manufakturze. Zamówiłem kufel zimnego bronka, obsługiwała mnie dosyć urodziwa kelnerka, która puszczała do mnie zalotnie swoje oczko, ale nie przyszedłem tam na jebanie i po opróżnieniu kufla poszedłem się wypróżnić. Gdy wszedłem do kibla, poczułem ten przytłaczający klimat. Było dosyć smętnie i markotnie, żadna muzyka, było strasznie ciemno. Pisuary całkiem niezłe, tylko te konkretne pisuary mnie strasznie bawiły. No, wyobraźcie sobie, że trzy osoby muszą koło siebie szczać, no to oni ewidentnie będą się stykać dupskiem. Sam kibel jako muszla nie zachwyciła mnie. Miała na desce taką bruzdę i była lekko uwalona, przez co moje udo lewe ucierpiało leciutko. Poza tym nie mam zastrzeżeń, bo było całkiem czysto. Tylko na górze jakaś rura wystawała i prawie się uderzyłem w łeb i był nieotynkowany sufit. Papier toaletowy wyciągaliśmy z takiego pojemnika, w którym można było się przeglądać nawet podczas srania, co było całkiem miłym urozmaiceniem. Można było sobie poprawić facjatę podczas oddawania stolca. Sam papier nic specjalnego, ale bywało gorzej. Jednowarstwowy, przynajmniej nie ranił w dupsko. Można było złożyć sobie na trzy części i miałeś trzywarstwowy. Było go całkiem sporo, tak więc nie narzekałem. Umywalka to zdecydowanie najmocniejsza strona tego kibla. Przede wszystkim interesujący dozownik, który po dotknięciu, tak jakby na fotokomórkę działał i wysuwał jeden płat papieru. Świetna sprawa, tym bardziej, że ja nie lubię takich suszarek, bo trzeba czekać mozolnie, zanim się suszarka osuszy te dłonie. Mydło? Zaskoczę was, mydła nie było, było pianka. Piankę też o wiele bardziej lubię, bo lepiej rozsmarowuje się po palcach i miała całkiem przyjemny zapach. Ostateczna ocena. W kabinie było ciemno, wystawały jakieś struktury rurowe, deska była zaharatana, zaharatała mi całą nogę. Szczotka była całkiem niezła, no powiedzmy, że moja ocena to 2,5 samego kibla. Papier toaletowy? Bywało gorzej, bywało lepiej, dajmy trójkę. Umywalka, dozownik papieru i pianka sprawiły bardzo dobre wrażenie, ale nie celujące, dlatego 4,5. No i ogólny klimat stęchlizny, spodziewałem się czegoś znacznie lepszego po tak renomowanej restauracji, dlatego klimat dam 3. Ocena końcowa to 13 na 20. Całkiem przeciętnie, ale no nie musicie iść do sąsiedniej restauracji, spokojnie możecie tutaj szczać, sranie. Pozdrawiam serdecznie.